Tutaj załoga Nasiłowski Giemza. Jesteśmy na Baja Borne Sulinowo, druga runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Przed nami ciekawy rajd, na pewno inny od tego w Drawsku. Więcej po lesie, więcej krętych dróg. Jechałem tutaj motocyklem w przeszłości i na pewno to będzie nowe doświadczenie, szczególnie dla mojego kierowcy, który startuje tutaj po raz pierwszy. Pamiętam, że już prolog, który jest za naszymi plecami, potrafił przysporzyć trudności, bo ciężko było trafić w odpowiednią drogę. To jest krótki, ale bardzo kręty i skomplikowany prolog, dlatego musimy pojechać go odpowiednio. Jest bardzo krótki, ma 3 chyba kilometry 700 z tego, co wynikało z regulaminu, więc nie możemy popełnić tutaj błędu. A później jedziemy 3 razy ten sam odcinek, 67 km, dlatego tam też będziemy starać się przejechać równo i coraz szybciej odcinek po odcinku.
Oh yeah. Life right now is a 10 out of 10. Got a big old house and got so many friends. Got a little pink whip, but my fit's so crazy. Feel like I'm dreaming. Nobody wake me. Nobody save me. Did it all myself. A heart of gold, baby, that's true wealth. It's the perfect time for a good old time. So grab the ladder, cause we drinking top shelf tonight. I feel amazing. Top of the charts. Everyone I walk past, feeling the spark. Yeah, you heard about me. Word of mouth. Now soak it in, baby. And check me out. Soak it in. And check me out. I do a spin. Now check me out. I win it again. Check me out. So good in. And check me out. Oh yeah. I look good, huh? Catch me in the sauna, sauna. Vacay in the Bahamas, Bahamas. Yeah, I'm living that life. Yeah, it feels right. Breaking up the dollars, dollars. I ain't got no stress no more, no. Barbecue in the back playing cornhole. Yeah, we got enough to eat. We got enough to drink. And you know my girls get loco. I feel amazing. Top of the charts. Everyone I walk past, feeling the spark. Yeah, you heard about me. Word of mouth. Now soak it in, baby. And check me out. Soak it in. And check me out. I do a spin. Now check me out. I win it again. Check me out. Soak it in. And check me out. Soak it in. And check me out. I do a spin. Now check me out. I win it again. Check me out. Soak it in. And check me out. I look good, huh? I look good, huh?
Zawody dosyć trudne, z rajdu na rajd idzie nam coraz lepiej.
Które miejsce zajęliście?
W swojej klasie prawdopodobnie pierwsze.
To gratulacje.
Dziękujemy bardzo.